Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam was serdecznie. Co prawda nie jesteśmy teraz na koncie Anioła, jesteśmy na mojej farmie, ale z racji takiej, że mamy nawet nowe osiągnięcie. Z racji takiej, że mamy nowych magów, a to konto jest pół na pół mainem magów oraz mainem piechoty. Mamy siedemdziesiąt trzy losy i dlaczego próbuję tutaj zakręcić? Nie mamy gwarantowanych bohaterów, prawda? Ale spróbujemy naszego szczęścia. Myślę, że warto to zrobić. Na swoim głównym koncie mam sto czterdzieści cztery losy, ale nie planuję kręcić z tego powodu, że nie mam po kogo kręcić tak naprawdę. Nie mam po kogo kręcić. Jak wiecie, na głównym koncie gram łucznikami z kawalerią, więc wiecie, nie mam kogo tutaj wziąć. Poczekamy sobie z kręceniem na głównym koncie na kolejnych bohaterów. A tutaj spróbujemy wyciągnąć Gromarę. Potrzebujemy tutaj Gromary, potrzebujemy Yunminga, więc sprawdźmy, sprawdźmy nasze szczęście. Czy będziemy to skipować? W sumie możemy to skipnąć albo i nie. Ile losów? Możemy tutaj trzy losy naraz kręcić. Ok, już dawno tym kołem nie kręciłem, ale myślę, że warto spróbować swojego szczęścia. Także zobaczmy, jakich bohaterów dostaniemy za siedemdziesiąt trzy losy. E, tokeny, trochę speed-upów. Zawsze coś, zawsze coś. No dodałem tutaj Mogro, ale tak naprawdę Mogro bym... Mogro jest najmniej chcianym bohaterem dla tego konta, ale nie było kogo dodać tak naprawdę, nie było kogo dodać, a przynajmniej sobie go odblokujemy, więc będzie dla takich celów kolekcjonerskich tutaj. Tylko i wyłącznie taki jest tutaj cel dodania tego pieprzonego Mogro, no. Freaking Mogro, freaking Mogro. No welcome, ale nie chciałbym cię welcome. Szkoda, bo wiecie, to znaczy, że jest mniejsza szansa na któregoś bohatera, którego byśmy tutaj chcieli. A już myślałem, że może tak jeden po drugim dostaniemy drugiego bohatera do piechoty, którego bym chciał akurat, w przeciwieństwie do Mogro. Ale może właśnie to był błąd. O, mamy tutaj Lejkwana w końcu. Może to był błąd, że głośno mówiliśmy, że nie chcemy dostać Mogro. Wszechświat to usłyszał i jak zwykle biednemu wiatr w oczy. Dobra, mamy tutaj kolejny token. Ale niestety nie mamy, nie mamy tutaj niestety Gromary, prawda? Chciałbym dostać Gromarę jeszcze. I ten Yang Ming to wiadomo, będzie jeszcze z koła, więc z koła go sobie odblokujemy. Ale tutaj Wolałbym Gromarę. Jestem dobrej myśli mimo wszystko. Mamy jeszcze czterdzieści losy. czterdzieści losów. Chyba to jest poprawna forma. Więc... No jak można nie dostać w tyle zakręceń jeszcze jednego bohatera? Myślę, że jednego bohatera na pewno dostaniemy. Oby to była Gromara, oby to była Gromara. No i Teira będzie, szczerze mówiąc, już takim kontem, które będzie mogło sobie powalczyć, które będzie mogło sobie coś tutaj powalczyć. O, i chyba zakończymy tutaj kręcenie, chociaż może tego Minga sobie odblokować. Max, ile mamy losów? trzydzieści cztery. piętnaście tokenów, jak trafimy Minga. Trochę innego syfu. Wiecie co? To jest tylko takie konto, wiecie, do testów, więc zobaczmy, czy warto, tak? Będę wiedział na przyszłość, na swoje główne konto, czy warto kręcić do końca, czy nie. Oczywiście jak trafimy Minga, już myślałem, jak trafimy Minga, to dostaniemy wszystkie nagrody z koła. Także no, liczmy na to. Liczmy na to, że ten Ming wpadnie. Nie no, w ciągu dwudziestu losów na pewno wpadnie. O tym jestem święcie przekonany. Oczywiście przejdziemy sobie również na moje główne konto, bo co prawda nie będę kręcił na tym kole. To jest koło fortuny. Nie wiem, jak to w polskiej wersji się nazywa, ale otworzymy sobie złote skrzynki. Na swoim głównym koncie mam ponad dwa tysiące kluczy, więc w ciągu jednego dnia możemy otworzyć tylko dwa tysiące, dlatego otworzymy sobie te dwa tysiące. Wiecie, bramy się otworzyły, więc każdy token się przyda, żeby wzmocnić moich bohaterów. Tak pochwaliłem tutaj, że w ciągu tych dwudziestu losowań trafimy Minga, a może być różnie, a może być tutaj różnie, jak tak na to patrzę. Losów coraz mniej, a Minga nie widać. Tak się skusiłem, bo mówię, te wszystkie nagrody mogą być warte tych losów. Dobra, mamy to. Mamy Minga, więc będą tutaj testy robione, ale chyba Teira również ma tutaj trochę speed-upów, trochę surowców przede wszystkim, tokeny. Spoko. Udało nam się wyczyścić koło. Przejdźmy do... Do czego chcemy przejść?
Chcemy przejść do... Nie wiem, gdzie tutaj są nawet te skrzynki. Tutaj są skrzyneczki. Zobaczmy sobie, jakich bohaterów tutaj mamy wybranych. Okej, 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 okej. Hmm, czy ten Garwood? Chcemy tutaj Garwooda? Może tutaj zobaczmy w ogóle. Dobra, łuczników kawalerii tutaj nie chcemy. No to ten Garwood chyba musi tutaj zostać. Myślę, że tak jak tutaj to wszystko wygląda, jest w porządku. Mamy tutaj czterysta czterdzieści trzy klucze. Możemy otworzyć wszystko naraz. Oczywiście, że możemy, więc zróbmy to bardzo sprawnie. No nie będziemy tego przeciągać, bo mamy jeszcze moje konto do otwarcia. Tam również to otworzymy za jednym razem i zobaczymy, jakich bohaterów dostaniemy. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt tokenów do... O, ma filmik w ogóle Skogul. Fajny ma ten filmik akurat. Filmik ma mega. Welcome. Akurat Skogul jest fajna, więc na konto, które będzie od piechoty, się przyda. Tutaj nie będę tylko podliczał, ile dostaliśmy czego, ale podliczymy to sobie na moim głównym koncie, więc za chwilę tam przyjdziemy. Zobaczmy jeszcze w ogóle, co my tutaj mamy tak ogólnie. Mamy Goresza, mamy Skogul. Przede wszystkim mamy trochę tokenów do Tohara, trochę tokenów do Mu i mamy trochę tokenów i mamy trochę tokenów do Bachorna, więc Bachornik? Myślę, że Bachornik będzie oddawał, szczerze mówiąc. Jestem dobrej myśli. Dobra, jesteśmy na moim głównym koncie. Jak widzicie, tutaj skrzynka już do nas macha. Pokażę wam jeszcze moje wybory i powiem wam, dlaczego padło na tych bohaterów, a nie innych. Jak wiecie, tutaj magów nie potrzebuję, więc ich tutaj skreślamy. Jedyny bohater od piechoty, o którym myślałem, żeby go tutaj dodać, był tak naprawdę Garwood, tak? Z tego względu, że mój Garwood jest już całkiem przyzwoicie zrobiony. Szczerze mówiąc, nawet przebudzony Garwood przydałby się do turnieju czempionów. Wiem, że to nie jest main powód, żeby go tutaj dodawać, ale tak sobie na początku pomyślałem. Dla wielu z was może tutaj być zaskoczenie, że nie dodałem sobie Tei do tych ośmiu bohaterów. Nie dodałem jej z tego względu, że wiecie, Teja jest fajna w magach. Można ją grać oczywiście w piechocie, ale tutaj na tym koncie nie gram magami, a jeśli mam do wyboru Teję albo Welyna, wiem, wiem, wielu tutaj powie, że Teja jest lepsza, ale ja wolę postawić na Welyna w tym wypadku. Na reszta bohaterów chyba nikogo tutaj nie zaskoczyła. Mamy bohaterów od kawalerii, mamy łuczników. Co prawda dodałem tutaj Kinarę, nad tym się właśnie zastanawiałem, czy ma być tutaj Kinara, czy ma być tutaj być może właśnie Garwood. Ale jakby się udało nawet przebudzić Kinarę z tych złotych skrzyń, no to wiecie, zawsze to będzie jakiś kolejny bohater, który będzie przebudzony. Szczególnie, że przebudzenie Kinary jest naprawdę spoko, ale wtedy bym musiał również pójść po artefakt do Kinary, po tą włócznię grzechotnika, bo myślę, że naprawdę włócznia może troszkę podnieść obrażeń temu marszowi, ale zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak będzie szło z tokenami. Wiadomo, że ta droga będzie długa i bolesna, ale wiecie, na razie nie mamy tutaj lepszego wyboru, więc padło na Kinarę. Dodałem sobie Goresza, no bo planuję zrobić Goresza i, i Kumę. Jasne, Lake One jest lepszy, ale piechoty nie będę tutaj przebudzał, póki co. A Goresza jest łatwo zrobić do stanu pięć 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 jeden i takim mniejszym kosztem ten marsz powinien być już grywalny. Skoro znacie już moje wybory, myślę, że... A mamy jeszcze darmową skrzynkę, więc ją sobie otwórzmy. Tylko czy ona się wliczy w poczet tych dwóch tysięcy kluczy, które możemy otworzyć naraz. Mamy tutaj Open All, więc chyba będzie to trzeba kliknąć. Ale zanim to zrobimy, czy możemy tutaj... Nie, nie możemy więcej niż dwa tysiące. Także dwieście dwadzieścia pięć kluczy zostanie na inną okazję, a my w tym momencie weźmy głęboki wdech, no i kliknijmy to. Kliknijmy i miejmy nadzieję, że dostaniemy kilku bohaterów, kilka tokenów do naszych bohaterów od kawalerii. Mamy Goresza, co jest, umówmy się, spoko. Sporo tokenów do Goresza, więc już będzie. Chyba mamy nawet na pięć, jeden, jeden, jeden. Troszkę gwiazdek się na pewno przydadzą. dwanaście tych legendarnych, tych najlepszych. Całkiem sporo. Policzmy sobie na szybko, ile mamy speed-upów z dwóch tysięcy skrzyń. A więc tak, dostaliśmy tutaj sto siedemdziesiąt dziewięć godzin do badań. Podobną ilość dostaliśmy treningu, a uniwersalnych dostaliśmy połowę tego, mniej więcej. Nie no, więcej niż połowa. Policzmy to w sumie. Uniwersalnych dostaliśmy osiemdziesiąt siedem godzin. No a tutaj łatwo jest bardzo policzyć. dwadzieścia godzin speed-upów, trzydzieści godzin, dwadzieścia dziewięć, dobra, bo zaraz się ktoś przyczepi. dwadzieścia dziewięć godzin do badań i szesnaście godzin uniwersalnych. Więc w takim zaokrągleniu dostaliśmy dwieście godzin treningu, dwieście godzin do badań, sto godzin uniwersalnych, trochę gwiazdek, trochę tokenów do bohaterów epickich, nawet nie tak trochę, tylko bardzo dużo. No i dostaliśmy tutaj łącznie, policzmy sobie, ile łącznie dostaliśmy tokenów legendarnych. Goresza będziemy liczyli jako siedemdziesiąt, tak, bo tutaj jest dziesięć w tym. Mamy już pełne obliczenia. Jest to informacja na pewno, na którą czekaliście.
Z dwóch tysięcy skrzyń otrzymaliśmy osiemset dziewięćdziesiąt tokenów. Co jest naprawdę, umówmy się, dosyć dużą ilością. Ja nie wiem, bardzo mocno te skrzynki oddawały, dlatego starałem się pośpieszyć z tym, bo widziałem, że wielu osobom te skrzynki naprawdę bardzo mocno oddały. I mówię, lepiej otworzyć to szybko, póki nic tutaj nie zmienili, bo umówmy się, na dwa tysiące kluczy, osiemset dziewięćdziesiąt legendarnych tokenów, no to jest bardzo dobry deal, prawda? Ulepszmy sobie tych bohaterów, do których dostaliśmy tokeny, no i zobaczymy od razu, na jakim etapie oni są. dwieście pięć tokenów do Niko. Miejmy nadzieję, że poprawimy sobie umiejętność numer trzy. Ulepszona dwójka, więc nie tak źle. Chociaż teraz, skoro jest dwójka ulepszona, to możemy włączyć skill locka i sobie ulepszyć umiejętność. Chyba na tyle, chyba tyle wystarczy. W sumie mogłem już tutaj włączyć skill locka, więc może ta szansa byłaby jeszcze mniejsza, ale kolejne piętnaście kiedyś tam dostaniemy. Nie będziemy używali naszych uniwersalnych. Zobaczmy, jak nasz Emrys się prezentuje. No, mało do Emryska poleciało, ale zawsze coś, tak, zawsze coś. pięć procent ataku nam wpadło, troszkę prędkości marszu, więc fajne buffy. Kinara troszkę dostała, no, Kinara troszkę dostała. Kinara dostanie kolejne pięć procent ataku. Zawsze coś, zawsze coś. Zobaczmy na naszego Bakshiego. Tak, dwójka to jest peacekeeping, więc oby nie w dwójkę, oby nie w dwójkę. Trochę H P, trochę ataku, więc fajne. Fajny skill. No i udało się. O, mamy jeszcze w ogóle na trzeci raz. Jakby wpadło trzeci raz w trzeci skill, byłbym naprawdę przeszczęśliwy. Dobra, nie jest najgorzej, poszło w skill czwarty. No i teraz nasz Forondil. Miałem go nie dodawać do tych skrzyń, ale nie było lepszego wyboru, więc co byśmy tutaj chcieli dostać? Chyba, chyba, chyba dwójka jest najsłabsza. Czwórka wydaje się być fajna. Oby w czwórkę poszło, tak? Oby poszło w czwóreczkę. Dobra, trójka jest jeszcze gitem, tak? Trójka jest jeszcze spoko. No, dwójka jest jaka jest. Unfortunately, bardzo, ale to bardzo. Los tak chciał, los tak chciał. Ale no, Forondil jest troszkę również ulepszony. Mamy parę skilli do Welyna. Czy warto zrobić tutaj dwójkę? Zdecydowanie warto zrobić dwójkę i myślę, że w ogóle czwórki byśmy nie chcieli, bo to jest dwadzieścia procent szans na to. Przerwanie obrony jest bardzo dużo na polu walki, więc tego również nie potrzebuję. Slowów też jest bardzo dużo, więc myślę, że go sobie nawet przetrenujemy. Myślę, że sobie Welyna nawet przetrenujemy. Czy możemy go przetrenować od razu? Może najpierw ulepszmy i zobaczymy, ile tokenów zostanie i w razie czego go przetrenujemy.
W sumie chciałem dwójkę zrobić, tak? Więc zróbmy sobie dwójkę. Ok. Teraz będziemy dawali w trójkę. No i musimy przerzucić skilla stąd w trójeczkę. Myślę, że jest zdecydowanie lepszy, więc przetrenujmy sobie Wylyna. Czasem będzie używany, więc wiecie. cztery, osiem, dwanaście. Mamy dwanaście punktów, więc możemy to wciskać i ulepszać naszego bohatera. No i dobra, mamy również zrobionego Wylyna. Jest jeszcze Teodor. No, mamy parę skilli do Teodorka. Oczywiście pierwszą umiejętność sobie zrobimy na piątkę, co jest wymagane zawsze. I teraz tak, mamy tutaj dwie umiejętności. Na pewno nie chcielibyśmy, żeby to poszło w trójkę, prawda? Nie chcemy, żeby to poszło w trójkę. Chciałbym, żeby to poszło w czwórkę, ale będzie to mega trudne. Ale chyba podejmiemy to ryzyko. Przydzielmy Teodorowi parę gwiazdek. Teodor już będzie w ogóle gotowy do walki. Na cztery gwiazdki można go zrobić, czy brakuje mi poziomu? Zaraz zobaczymy, prawda? Zaraz zobaczymy. No i teraz módlmy się. Wykorzystaliśmy teraz pecha, więc możemy go przetrenować. I myślę, że to nam odda. Myślę, że to nam odda. Czy chcesz to zrobić? Oczywiście, że chcę to zrobić. Jeszcze raz. Odblokujmy sobie wszystkie umiejętności i teraz powinno wpaść w czwóreczkę. No niestety. Dobra. Dwa razy z rzędu poszło nie po naszej myśli. Kolejny raz nie może tak pójść, prawda? Kolejny raz nie może tak pójść, więc zróbmy to jeszcze raz. Ostatni chyba raz zrobimy to. Więcej nie będziemy tutaj marnować. Chociaż teraz, czy jest to marnowanie? Na pewno dałoby nam troszkę obrażeń dla marszu Teodora. Te cztery procent więcej razy trzy staki. dwanaście procent więcej obrażeń ze skill damage'a. Myślę, że jest tego warte. Szczególnie na tym etapie, na którym jest... Nie no, trolują mnie, mocno mnie trolują. Dobra, ostatni raz, teraz to już tak naprawdę ostatni raz. Nie może pójść w trójkę. Cały czas wpada w trójkę, no bardzo mała szansa jest na to, że jeszcze jeden raz wpadnie w trójkę, tak? Szansa jest na to minimalna.
Teraz odblokujmy te wszystkie umiejętności i w trójkę już żaden skill nie poleci, tak? Nie ulepszymy już trójki do końca tego K V K. Dwójka jest ok, ok. Mogę to wziąć. No dobra. Może tak zostać, tak? Tak może zostać, więc Teodor jest już w miarę grywalny, powiedzmy sobie tak. Do Goresza dostaliśmy jakieś umiejętności. Mamy tutaj piąty, więc sobie ulepszmy również Goresza. Dla Goresza na razie nie będę tutaj robił, bo nie mam te pięć piechoty, więc chociaż w sumie nawet na te czwórkach można by, mógłby się przydać. Pomyślimy, pomyślimy o tym później. W każdym razie w tym odcinku to by było na tyle. Niedługo wpadną odcinki o nowych magach z teścików. Będą tam również jakieś raporty, więc warto śledzić ten kanał. A ja tutaj się z wami żegnam. Wiecie co robić. Trzymajcie się. Elo.